Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku z gry Don't Starve i zapraszam Was dzisiaj na odcinek przygotowujący mnie do wyprawy. Tak, postanowiłam, że mimo tego, że mamy początek zimy i warunki wcale nie są sprzyjające na wyprawy, no muszę się ruszyć kawałek dalej, żeby poszukać części na lodówkę. Żeby zrobić lodówkę potrzebuję, złotko mam, to mam, ale potrzebuję ten element maszyny, gearsy tak zwane, więc plan jest taki, iż czekam, aż złapią mi się jakieś króliczki. I mam nadzieję, że się jakieś złapią już niebawem. Dobrze by było, żeby się jakieś złapały. I będę szła, a co tutaj się tak jakoś to dziwnie przesunęło? I będę szła, słuchajcie, na wyprawę. E, łapię króliki, robię meatballsy, przygotowuję się pod kątem jedzenia i mam nadzieję, że uda mi się właśnie na e, jakąś wyprawę ruszyć. Mam troszeczkę jeszcze tutaj e, berisków, mam jakieś tutaj mm, warzywka, więc będę w stanie zrobić meatballsy. A nie oszukujmy się, tutaj te... To ususzone mięsko, ono daje dużo. Ono daje dużo, jeżeli chodzi o... Fu, ono nie daje dużo jedzenia, ale długo wytrzymuje. O tak, to chciałam powiedzieć. Ono nie, nie, nie jest jakieś, wiecie, spektakularne, jeżeli chodzi o e, punkty głodu, bo tylko dwanaście głodu, ale dziesięć sanity i troszeczkę zdrowie pod, e, podlecza, mm, ale ono mm, długo wytrzymuje, więc y, mam nadzieję, że uda mi się kilka meatballsów y, y, przygotować i zrobię jeszcze więcej pułapek i y, że będę w stanie dzięki temu troszeczkę przeżyć na tej mojej wyprawie. Mam też nadzieję, że gdzieś tam dalej się zrobiły... Poczekajcie, zobaczmy sobie na minimapkę. Gdzie ja mam tu jakieś pająki, bo też przydałyby mi się jakieś pająki. Tutaj były pająki. Tu mamy dużo... Tu bym mogła na dół w sumie iść. Już się robi ciemno. Temperatura spada. Bardzo szybko mi się ten thermal stone yy, wyczerpuje. Dajcie mi znać, proszę Was, bo nie wiem, czy ja mam coś źle, czy muszę mieć jakąś modyfikację, czy to faktycznie tak jest, że ten thermal stone, ja ledwo odejdę od ogniska, słuchajcie, i ten thermal stone już blednie i za chwilę już jest yy, tak naprawdę po nim, więc nie wiem, czy to tak faktycznie powinno być, czy, czy coś jest tutaj u mnie nie tak, nie mam pojęcia.
O, marchewka! I koniec mapy. Flincik się przyda. Odkryję sobie tutaj przy okazji, licząc, że może będą też jakieś pajączki. Takie chwile, a mi tutaj wydzwaniają na telefon, więc dobrze, że nie zginęłam. Chwila była pauzy. No i tak, słuchajcie, zimno, zimno. Eee... Aha, to mi tylko leczy zdrowie. Wezmę sobie tak naprawdę odrobinkę. Zaraz będzie mi zimno też. Chciałabym znaleźć pająki z prostej przyczyny. Pająki dadzą mi też silk, tą sieć swoją. A sieć pozwoli mi zrobić czapkę zimową, która myślę, że troszeczkę lepiej będzie trzymała mi ciepło tutaj teraz w zimę. Więc tak, zobaczymy. Chciałabym się dzisiaj na tą wyprawę przygotować i mam nadzieję, że mi się to uda. Mam jakieś tutaj leczące mikstury, mam dodatkową zbroję, mam dodatkową włócznię, jajeczko, dwa razy beriski i to. Dobra, tutaj się już podleczyłam. O, złapał się jakiś króliczek, super. W tamte się nic nie złapało. A, dajemy to tu. Może za daleko mam to ustawione. Zobaczmy. Mm, pyk. I wrzućmy to. Wrzućmy to do gara zatem. Jajeczko też wrzucę, bo już mi się tutaj kończy jego data przydatności. A trzeba było coś zjeść. Dobrze, że mam dużo sad- tych ym, nasionek. Nasionka też są ważne. O. Są meatballsiki, które sobie zjem. I teraz tak. Co ja jeszcze bym potrzebowała? W sumie chciałam zrobić jeszcze jedną rzecz, jaką, yy, jaką, jaką jest yy, klatka dla ptaków. To wam wspominałam. A co ja na tą klatkę dla ptaków potrzebuję, bo nie wiem. O, mogę zrobić namiot. Nie wiem, gdzie ta klatka dla ptaków teraz tutaj jest. To jest najgorsze. Latarnia. Hmm, ciekawe. Oczywiście jak na złość teraz tego nie znajdę, po prostu masakra. Dobra, wiecie co? Nieważne. Yy, dorzućmy sobie tutaj. A w sumie mogę dorzucić to.
Dobra. Zrobię jeszcze trochę pułapek. Gdzie one były, te pułapki? Tu. Nie mam patyków! No wiecie co? A tu nie urosły? No wiecie co? Brakuje mi podstawowych surowców. No to jest hit. To jak, jak, jakie to jest przygotowanie do zimy, jak ja nie mam patyków? O, i tutaj jeszcze drewienka leżą do zebrania, ale dobra. Zbiorę trochę tych patyków. Tu są do wykopania. Gdzie ja tu jeszcze jakieś patyki mam? Dobra, wróćmy. Cztery patyki powinny mi... O, jeszcze tu może. Powinno mi to na coś starczyć. Jakie rzeczy są potrzebne w ogóle na ognisko? A, trawa i te. Oki. Dobra. <laughs> Jaki, jaki to był krzyk, po prostu przeraźliwy hit. Dobrze. I lećmy z tym zatem. Raz i dwa. Dwie dodatkowe. O, tam się coś złapało pięknie. Ustawmy jeszcze to. I ustawmy jeszcze tu. I tak się zawsze coś tutaj będzie łapać. Och, kolejny króliczek, pięknie dziękujemy. I kolejne dwa. No i super. E, dobra, wiecie co? Ja wiem, że w sumie nie powinnam tego tak jeść, ale no, come on. Set. W sumie możemy ubić te króliki. Tak.
Mhm. O, i kolejny. Pięknie. I o to chodzi. Farma królików. Tak jest. Dobra. I teraz zróbmy sobie, co my tutaj mamy? Mm. Eee, o, zamarzamy, halo. Okejka. Aha. Mm. Kurczę, kurczę, kurczę. Nie, to zróbmy tak. Zanieśmy to tu. To umordujmy. Boże, jak to brzmi, to umordujmy. No ale w sumie tak. Dobrze, dajmy to. Pięknie. I teraz wejdźmy sobie tu do tego garnuszka i przygotujmy meatballsy. Raz. Zbiorę jeszcze tutaj jakieś beriski powinnam mieć. Okejka, cztery sztuki, to zawsze coś. Jest pełnia, o super, będzie można chodzić, nie będzie aż tak źle. Zbierzmy jeszcze jakieś. Gdzie tu jeszcze są? Pokażcie mi, tu niżej jeszcze są jakieś beriski. Są, poprosimy. No i dobrze, słuchajcie, myślę, że tutaj nie mam co, yy, co szaleć. Yy, zastanawiam się, czy łopata będzie mi potrzebna, bo wiecie co, w razie czego wezmę i ją wyrzucę. Yy, jest koniec dnia dwudziestego piątego, mamy pełnię, wykorzystałam tutaj moje zasoby, które miałam i w sumie tak, zastanówmy się, gdzie ja mogłabym tutaj pójść. Mogłabym pójść tutaj i mogłabym pójść tutaj i chyba to jest właśnie to miejsce, to są te miejsca, w które będę teraz się udawać i zobaczymy, czy coś tam znajdę w poszukiwaniu gearsów oczywiście, czyli tych części na maszynę. Na lodówkę, na lodówkę, o tak.
Dobra, pierwsze ognisko. Zjem sobie jedne meatballsy i jedną rzecz, którą będę chciała zrobić, to pościnam sobie troszeczkę drzewa tutaj. Za każdym razem będę starała się wybierać takie miejsce, gdzie gdzieś obok będą drzewa, żeby móc się ugrzać, ale też przy okazji troszeczkę tego właśnie ym, drzewa ze-, zebrać, żeby mieć te, też czym palić oczywiście. Dobra. Szkoda, że nie ma tutaj czegoś takiego, że jak ona y, ścina... O matko, nie, nie, nie. Że jak ona ścina drzewo, to też tak jakby od ruchu y, troszeczkę temperatura jej wzrasta. Wiecie, może nie jakoś znacząco, ale fajnie jakby też odrobinę y, ta temperatura wzrastała. Dobra, osiemnaście y, drzewa to jest całkiem okej wynik. Ugrzejmy się i lecimy dalej, bo to nie ma co. Dobra, tutaj jest wszystko sprawdzone i tu chyba też miałam wszystko sprawdzone, ale już tak asekuracyjnie podejdę do końca. Tak, okej. Czyli tutaj mamy finish. Okej. Mamy też jeszcze pełnię w dalszym ciągu, więc super, bo będę mogła kawałek dalej przejść nocą bez totalnej ciemności i wy też będziecie coś widzieć. I weszliśmy na bagna, słuchajcie, tutaj lecę dalej i muszę się spieszyć. Biedny Chester dostaje tutaj baty. O, a cóż tutaj? Co to jest? Ja nie wiem, co to jest. Pick up. Okej. Ale spoko, bo możemy zebrać sobie karotkę. Eee, to jest pełna łopata. W sumie właśnie, Chester. Hello, przydaj się na coś. Eee, poczekajcie, my sobie tutaj... Mm, mm, mm. Ja nie wiem, czy ktoś tu mieszka, czy zaraz mi coś wyskoczy, czy co to jest w ogóle. Nie wiem, nie mam pojęcia, co to jest. Ale dobra, dajmy do Chestera właśnie to coś, cokolwiek to jest. Dajmy do niego tą stuprocentową łopatę, bo ona nie jest mi tutaj do niczego potrzebna. Ugrzejemy się odrobinę, zbierzmy trawę. Trawy nigdy dość. Marchewki też nie, nie, nie pogardzimy marchewką. Pięknie. Poprosimy jeszcze tą marchewkę. Szkoda, że tego nie mogę, mm, nie mogę zebrać. W sensie, wiecie, wziąć sobie i, i wziąć. <laughs> Ale dobra. Ugrzeję się troszkę.
Przepiekę sobie te marchewki. Zobaczmy w ogóle. Jedna marchewka, dwanaście i pół i jeden. dwanaście i pół i trzy. Ok, czyli daje troszeczkę zdrowia. Upieczone. Dobra. Czy ja już się tutaj trochę nagrzałam? Nagrzałam się. To lecimy dalej, bo to nie ma co. Wezmę sobie jeszcze patyki, bo patyki z braku laku też się przydadzą. Tutaj mamy koniec mapki, to lecimy. Chester się trochę zregenerował. A, bo tu jakiś bój był. A, bój z macką. Okej, okay. Rozumiem. Oh no! Czy wy widzieliście to? Nie mam pojęcia, w którą stronę idę teraz. Czy tak była moja mapa? Chyba nie. Nie, oczywiście, że nie. Tak była. Czyli tu muszę się pospieszyć, bo tu są macki. I szybko do góry! Dobrze, dobrze, dobrze. Szybko do góry raz! Nie w tą stronę! <laughs> O nie! Dobra. Czy tu jest coś? Tak, jest też! No nie wierzę, czy wy to widzieliście? Nie, nie wierzę w to. I to taki kawał od domu. Can't believe it. Gdzie ja jestem? Gdzie mnie zrodziło? O Boże, szybko do bazy. Nic nie mam ze sobą. Moja, dla, moja, o Boże, nie wierzę w to. I z-, umrę. Umrę drugi raz, słuchajcie, zaraz mnie zamrozi. Nie mogę w to uwierzyć. Iż będzie mnie zaraz zabijało. Mhm. Gdzie jest moja baza? O nie! Czy zdążę? No nie wierzę. Człowiek chce coś zrobić więcej, a tu takie rzeczy. Szybko, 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 szybko. Dam radę, dam radę, dam radę. Dawaj tą jedną trawę tu. O mój Boże, czy wy to widzieliście? Dawaj kupę. Szybko. O M G, no nie wierzę. Jak to mogło się tak stać? I wszystko zostało tam. Wszystko tu. Zobaczcie, jaki to jest kawał drogi. Mój Chester, moja zapalniczka, wszystko tu zostało. No nie mogę w to uw-, Oj, coś kliknęłam jeszcze. Nie wiem tylko w co. I nie wiem, jak to wyłączyć. E, poczekajcie. Kontrol i L. O, dobra. Dobrze jest czytać. No nie wierzę w to. Ale poczekajcie, mam tutaj coś. Mam jakieś coś takiego. To mi pomoże. Dajcie mi to, bo to mnie chociaż trochę uleczy. Tu mam jakąś czap-, y, jakąś tą. Dobra, dawać mi tu króliki. Coś tam się uzbiera. Dawać, no, zbieraj te króliki. Reaguj, reaguj.
Zaraz sobie zrobię coś więcej. Do jedzenia i w ogóle wszystkiego. O mój Boże, no nie wierzę w to. Nie wierzę w to, co się stało. Dobra, mamy cztery króliki ubite. Więc już jakieś jedzenie. Troszkę się ugrzałam, ale teraz tak, naokoło pewnie nic nie mam jakiegoś takiego dodatkowego. Skąd mogłabym wziąć flint? Dawaj to jajko. No to będzie odbudowa, słuchajcie. O Jesus. Na pewno muszę zrobić sobie thermal stone'a. Mm, pytanie, czy te rzeczy, które tam są, czy one mi znikną? Jedzenie jest w plecaku, ono się pewnie zepsuje. Dobra, jestem w miarę najedzona. Mam dodatkowe dwa króliki, które mogę ubić. Tylko też nie mogę ich ubić za dużo, bo to też coś, też na coś to wpływa. Moja zapalniczka, o jeny, jeny, jeny. <laughs> No i widzicie, i tak to jest, jak chcę zrobić coś więcej, żebyście mieli ciekawszy odcinek. I bardzo proszę, jest ciekawy odcinek i kolejny będzie równie ciekawy, ponieważ muszę się w miarę szybko tutaj uzbroić i iść odzyskać moje rzeczy, a kawałek do tych rzeczy mam do przejścia. A nie mam nic, nie mam thermal stone'a, totalnie nic, totalne, totalne zero. Zobaczmy tylko jeszcze jedną rzecz. Czy ja mam... Mam to... O Boże, jak dobrze, jak dobrze, że chociaż coś tu zostało w tej bazie, ale nie mam patyków żadnych. I czy ja mam tu obok siebie jakieś patyki, które już urosły? Zobaczmy. Też jest wieczór, zaraz będzie noc. Nie mogę szaleć z odchodzeniem od bazy za daleko. Mm-mm. Nie mam tu, kurczę, żadnych patyków blisko. Te patyki też jakoś tak nie rosną szybko. Dobra, czekajcie, mam jeszcze chwilę wieczora, więc jeszcze pójdę gdzieś tu obok zobaczyć. W poszukiwaniu patyków. Dosłownie. I już muszę wracać do góry, bo zaraz nie będę miała czasu, żeby wrócić. No i tak, słuchajcie, dobrze. Tym e, nieoptymistycznym akcentem będę kończyć dzisiejszy odcinek. Bardzo serdecznie Wam za dzisiaj dziękuję. Ekscytująco na koniec, ale jakże mogłoby być inaczej. W następnym odcinku lecę Mam nadzieję, że lecę po moje rzeczy, albo chociaż zbroję się, żeby móc jakkolwiek po te rzeczy moje tam yy, pójść. Na wyprawę trzeba wszystko odzyskać. Zobaczcie, kawał drogi przede mną, kawał drogi. A tutaj to wszystko leży i czeka. O masakra, o masakra. No dobrze, słuchajcie, dziękuję bardzo serdecznie Wam za dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało i że ta końcówka przysporzyła Wam troszeczkę emocji, taki dreszczyk emocji, tak jak mi. Bardzo serdecznie Wam dziękuję. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło. Cześć!